Kurde, Lech jak czaruje! O, skubany! Środek, dajesz!
No
Nie wierzę.
O kurde, jak porobił! Jak porobił! Jak poszedł lewym skrzydłem, kurde, blada jak Krystyna! Jak porobił, Jezus Maria! Jaka akcja! Jak zniszczył!
Nie wyskocz, wyskocz teraz! No i kurde no.
Nie, zabił mnie. Ciebie też?
Macie.
Za długą. No blisko już!
Wszyscy chyba. Tak, dużo, dużo bata.
Banan wchodzi, banan wchodzi.
Nice. Nice, Lechu.
Denied. To jest jego głowa.
Leży.
Uważaj, bo na graffiti było dwóch.
Jest tam. Fleszuję, uważaj, uważaj, flash.
Wyszedł.
Dwóch, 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 trzech. Jeszcze jeden.
Nice.
Na tym, za dildo.
Brawo.
Brawo.
Get right! Wiedziałem, żeby trenować dzisiaj spraya.
Ja powiem tak. Chuj w dupę Straży Miejskiej.
Nie ma, nie ma.
O której? O jedenastej, nie? O jedenastej gdzieś.
Długą, ale Aloy Rain po flashu, dobra decyzja, ale jednak dwa fragi od Ralena! Co tam się musiało stać?
Patrzę, wpadłeś na ten sam pomysł co ja. Zabiłeś go?
Tak! Explosive kill!
Swoje Łukasz, serio?
Jaka wojna.
Really? Really?
Really?
O kurde, tu mamy... Nie! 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 Dlaczego nie? Kurde, tam był pakt!
Grał ze mną miksy i wiem jak gra, wiem, że haksuje, śmieć zajebany.
O!
No.
No to To, to tym oto...
Młody chłopak. Tym zakończmy rozmowę o Patitku.
Tak.
Bo nie chcę się o tym gówniarzu gadać, kurwa, odpalonym.
Co on zrobił?
Co zrobił?
Jak mi wyjrzał zza drzewa. Ej, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem w tej grze, nie? O, skubany.
Zapiła jest.
Jest! Patrz! Siedzi! Kurde! Jak już tak leciałem na nie, to mówię, muszę wbić to, nie? Bo da, takiej akcji jeszcze nie miałem.
Ale wiesz, że to nie wpadło, Lechu.
Co?
To by nie wpadło.
No wiem, ale jak już leciałem, no to mówię, kurde, pyknę.
No to masz rację, no to ładnie, ładnie.
Szanuję, ładna brameczka, naprawdę.
Bierzesz? Weź, weź Lechu, co?
No
No.
Gosiu!
Jo, jo, co wyleciał, nie?
Jo, jo. Tutaj był jednak. Jak się skitrał w ogóle, co za miejscówkę.
Ale...
A znaczy oni to robili pułapkę z tym, za, z paliwem.
Ta? Blokuję go. Nie wyskakuj, nie wyskakuj. O, dostał driftem.
Wyskoczył?
Wyskocz za tym, ta.
Leży, leży. Monster. Nice.
Nie no, co to za retardy? Oni wiedzą, że jest drugi bombsite?
Zero ma dupca!
Do siebie pobiegł krank.
On w B S ie jest.
Nie.
Mógłbyś się plantować.
Ja, no nie ja nie wiedziałem, gdzie on był, stary.
No mówiłem, że do ciebie pobiegł.
Nie bawimy się w takie jakieś tutaj ten. No dobra. Ciekawe.